Dojazdów leży w województwie małopolskim, w powiecie krakowskim, w gminie Kocmyrzów-Luborzyca.
Dojazdów graniczy z Krakowem, Prusami, Sulechowem i Kocmyrzowem. Baranówka znajduje się w województwie małopolskim, w powiacie krakowskim, w gminie Kocmyrzów-Luborzyca.
Baranówka graniczy z Sulechowem, Maciejowicami, Łuczycami, Wysiołkiem Luborzyckim i Luborzycą. Jeżeli chodzi o rzeźbę terenów, w Dojazdowie są to głównie górki i pagórki.
W Baranówce również są to górki i pagórki.
W Dojazdowie mamy niewielki las, w którym mieszkańcy mogą się odprężyć.
W lesie w Dojazdowie znajduje się staw, w którym można spotkać bobry. Jesteśmy nad stawem w Dojazdowie, jest tutaj dużo kaczek i kiedyś był tutaj widziany podobno żółw.
Jest to świetne miejsce na relaks i odpoczynek.
Przez Baranówkę przepływa rzeka Baranówka, która jest dopływem Dubni.
W Baranówce również znajduje się staw. Według danych z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Dojazdowie zameldowanych jest tysiąc trzydzieści dziewięć osób, ale prawdopodobnie mieszkańców jest trochę więcej. Do Dojazdowa sprowadza się wiele młodych ludzi ze względu na szybki dojazd do Krakowa i łatwą dostępność pracy. Pomimo tego, że jest tu wiele pól, większość mieszkańców zatrudnionych jest w dziale usług. W Baranówce zameldowane jest tysiąc czterdzieści pięć osób, ale mieszkańców prawdopodobnie jest więcej. Ze względu na szybki dojazd do Krakowa ciągle budują się tu nowe osiedla i sprowadzają młodzi ludzie. Na ulicy Dworskiej znajduje się stary dworek. W Baranówce znajduje się stary opuszczony dwór. Na placu Świętego Stanisława znajduje się kapliczka Świętego Stanisława, założyciela Dojazdowa.
Na ulicy Galicyjskiej znajduje się kapliczka Marii, pod którą są śpiewane majówki.
Przy ulicy Krakowskiej znajduje się ostatnia w Dojazdowie kapliczka.
Kapliczka Matki Boskiej w Baranówce.
Ile lat pani mieszka w Dojazdowie i jak pani się tutaj mieszka?
W Dojazdowie mieszkam od pięćdziesięciu lat. Mieszka się bardzo dobrze, a zmieniło się bardzo dużo.
Co na przykład się zmieniło?
Zmieniło się dużo. Yy, Po pierwsze, droga była bardzo wyboista, nie było asfaltu. Nie jeździł autobus. Od jakiegoś czasu mamy autobus.
W Dojazdowie nie ma żadnych noclegów, ale najbliższy jest w Luborzycy w Kolpingu i uważam, że jakaś miła pani was i tak by z chęcią przenocowała.
W Baranówce niestety nie ma żadnych noclegów, ale najbliższy jest w Kolpingu w Luborzycy.
W Dojazdowie ani w Baranówce nie ma żadnej restauracji, ale najbliższa jest w Luborzycy, jest to Ricardo.
W Dojazdowie jest wiele sklepów, takich jak na przykład Anulka,
Lewiatan.
Point,
Żabka.
Pepco, sklep ogólnospożywczy u pani Basi. W Baranówce znajduje się piekarnia Ekler Baranówka.
Znajduje się tu także lodziarnia Lodowe Przysmaki.
Obok Lewiatana przy ulicy Aptecznej znajduje się jeden z wielu paczkomatów.
Znajduje się tu także automat paczkowy D P D i bankomat oraz wpłatomat.
Na ulicy Pogodnej znajduje się paczkomat Allegro. W Baranówce na ulicy Chlebowej znajduje się paczkomat.
W Dojazdowie znajduje się boisko klubu piłkarskiego Partyzant Dojazdów, które działa od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku.
Znajduje się tutaj również boisko do koszykówki. W Baranówce znajduje się boisko klubu sportowego Ekler Baranówka, który został założony w dwa tysiące siódmym roku.
Obok stołu w Dojazdowie znajduje się plac zabaw.
Na naszym super placu zabaw znajduje się stół do ping-ponga, ale możesz zagrać, jak przyniesiesz swoją piłeczkę i paletkę. Obok lodziarni znajduje się plac zabaw.
Wokół stołu w Dojazdowie rozmieszczone są tablice, które informują nas o ekologii oraz o tym, jakie zwierzęta tutaj mieszkają.
Obok stawu znajduje się ścieżka ekologiczna edukacyjna. W Dojazdowie znajduje się przedszkole samorządowe Wesoła Gromadka, do którego chodziłam i ja, i Zuzia, i ty pewnie też.
Znajdujemy się pod świetlicą wiejską w Dojazdowie, gdzie na co dzień odbywają się zajęcia z Centrum Kultury i Promocji. W Baranówce przy ulicy Chlebowej znajduje się Centrum Kultury i Promocji oraz Gminna Biblioteka Publiczna.
Co roku na parkingu Świetlicy odbywa się festyn, a w tym roku również odbędą się Dni Gminy. Jest tutaj przychodnia lekarska i apteka. Jest tutaj cała jedna, jedna stacja paliw.
Na ulicy Pogodnej obok Żabki znajduje się wiele punktów usługowych, na przykład takich jak fryzjer i kosmetyczka.
Na ulicy Galicyjskiej znajduje się weterynarz.
Można tu również kupić blachy dachowe i altany.
Znajduje się tu również gabinet stomatologiczny.
W Dojazdowie można się też ubezpieczyć.
Przy ulicy Galicyjskiej znajdują się usługi pogrzebowe Lejda.
Na ulicy Piastowskiej znajduje się wypożyczalnia sprzętu ogrodniczego. W Dojazdowie jest rozwinięta sieć komunikacyjna. Mamy sześć autobusów, którymi dojedziemy do innych miejscowości naszej gminy oraz do Krakowa.
Z Dojazdowa do centrum Krakowa autem jedzie się około pół godziny, a na Czyżyny autobusem około dwadzieścia pięć minut.
W Baranówce znajduje się stacja kolejowa P K P. W Baranówce nie ma żadnego przystanku autobusowego, a najbliższy jest w Luborzycy. Do centrum Krakowa dojazd autem zajmuje pół godziny, a pociągiem około piętnaście minut.
Podsumowując,
To był film Moja Mała Ojczyzna i Baranówce.
o Dojazdowie. I ja w mojej małej ojczyźnie nie zmieniłabym w sumie niczego, bo i tak wszystko już tam mamy.
A ja bym tylko dodała przystanek autobusowy, najlepiej pod P K P. Oba te miejsca są bardzo atrakcyjne turystycznie.
I polecamy każdemu tu przyjechać.